Pewnie chcesz zobaczyć zestaw płomieniowy do 30? Także zapraszam, pokażę Ci, co mamy. Zestaw zawiera wszystko to, co niezbędne do montażu, zaczynając od adaptera do kolektora ssącego, świeca płomieniowa, przewód do pompy paliwowej, aby móc zasilić sobie taką świecę płomieniową, uszczelki, śruby i włącznik. Zestaw prezentuje się w taki sposób. Między kolektorem ssącym a filtrem powietrza znajduje się ten adapter świeca płomieniowa. Ważne, żeby była skierowana w kierunku jazdy. Przyczepimy wtedy swobodnie sobie przewód zasilający. Przyczepiamy go śrubami drążonymi do powrotu na pompie paliwa. Są oczywiście do zestawu dołączone nowe razem z podkładkami miedzianymi. I przechodzimy do instalacji. Instalacja jest dość prosta. Doprowadzamy zasilanie z akumulatora, podłączamy pod włącznik chwilowy, taki sam jak do rozrusznika, i potem przyczepiamy do świecy żarowej. Także przed rozruchem grzeje.